Chciałeś powiedzieć o... <laughs>
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Drugi.
Lecimy z wiadomościami z bieżących, bieżących lat, rzeczy i dni, i miesięcy, i tygodni. tygodni. Wjeżdżamy od razu.
Od razu wjeżdżamy. Nie zatrzymujemy się.
Indyjska dentystka Anushka Tiwari zatrzymana przez policję
Oj.
w Kanpurze. Dwóch mężczyzn zmarło w wyniku powikłań po zabiegach transplantacji włosów. I
Przepraszam, czy tam na początku było, że dentystka?
tak, właśnie.
Dobrze słyszałem.
Dobrze, zdejmę tego e, koronę. E, słuchaj, bo akcja jest taka, że pani była dentystką, ale uważała, że umie też zrobić przeszczep włosów. I to jest y, groteskowo śmieszne. W Indiach zakażenie, mózg, jeb, dwóch panów dead. Czaisz to? W dzień później zmarł.
Ich tam dużo, du- dużo tych panów jest.
Już dzień później zmarł.
To szybciutko. Przynajmniej jest do- wie, wiemy, że w czymś jest dobra.
Szybciutko. Nie, nie, nie przyjęły się nawet włosy.
Jest dobra w zabijaniu ludzi poprzez głowę.
Tak, no.
Ale to ciekawe, bo to przecież ty nie masz tak...
A drugi dwa dni po zabiegu.
A ty nie masz tak czasem, że na przykład, nie wiem, czymś się zajmujesz na co dzień i myślisz, że a, w tym też jestem niezły i coś tam sobie robisz. Tak? Na przykład jesteś dobry w, w stand-upie, to myślisz, a zrobię sobie podcast i sobie pogadam. Może ktoś zginie potem po premierze tego, tego odcinka, jeżeli w ogóle zostanie.
Bo się nie, nie przyjmą wiadomości.
Nie. Przecież poszło.
I pyk. E, posiada dyplom dentystki, ale reklamowała się w internecie jako specjalistka od transplantacji włosów. No i ogólnie zakażenie, tak? To już powiedziałem. Na czternaście.
Czyli słuchaj, czyli tak naprawdę to może ona potrafi te włosy przeszczepiać, może niedokładnie po prostu wyczyściła sobie sprzęt.
Po zębach.
Tak. Bo to jest to samo, bo to takie małe, to tam po prostu robiła w głowie taki zzz, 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 borowała czachę i...
Mhm. Ale wiesz, dokładnie to jest to, co powiedziałeś, nie? Że e, infekcja mózgu, nie? Bo e, wywołana użyciem niesterylizowanego sprzętu. Hardcore. Że idziesz sobie włosy przeszczepić, czyli coś, co teoretycznie nie jest mega konieczne do życia dalej, nie?
Ale, ale idziesz do dentystki przeszczepić sobie włosy.
Ale myślisz, że ona tak to zare- zareklamowała?
Więc
Wątpię. Myślę, że ona oszukiwała, nie?
wzięła, przeszczepiała im te włosy i mówi, wie pan co? Jutro pan do mnie wpadnie, to jeszcze panu skaling zrobię.
Nie, na skaling idę do Barbera, sorry. <laughs> No, no dobra, tyle mam. Put... Szanowni Państwo, to jest wszystko początek, akcja, bardzo fajnie jakbyście mówili, co chcecie i my pomyślimy.
Na przykład, że jingle.
Czy jingle chcecie? Więcej jingli, mniej, mniej informacji, więcej jingli. No.
Przedwczoraj był w, we Wrocławiu, odbył się finał ligi Konferencji. Tam co Legia i Jagiellonia doszły do ćwierćfinałów. Legia nawet pokonała raz Chelsea i to było w ogóle Chelsea wygrała całą Ligę Konferencji i to była y, jedyna porażka Chelsea w, w, te, w, te, w, tej, w tej rundzie, w tym, y, jak to się mówi, przebiegu całej ligi. Finał był we Wrocławiu, Betis Sevilla versus Chelsea i, i furorę w internecie y, robi zdjęcie dwóch Hiszpanek, które przyleciały. Nie wiem, widziałeś to zdjęcie?
Nie, nie.
Dwóch Hiszpanek, które przyleciały y, oglądać mecz swojej ukochanej drużyny i zostały złapane na wrocławskiej Starówce, żeby tam jakieś pytanka pozadawać. I proszę, spójrz tutaj.
Możemy to pokazać ogólnie?
Mo- możemy.
Ale będę mógł to wkleić później?
Będziesz mógł. I jedna jest z kuflowym mocnym, a druga jest z romperem.
Czyli to są polskie, rozumiem, alkohole?
To są takie, to są takie piwa, co to ja kupuję, jak na działce mam ślimaków za dużo, takie, żeby...
Mhm.
To są takie...
Ale dedukujemy, że dedukuje, dedykujemy tę wiadomość komuś i dedykuj, dedukujemy, że, że to są podstawione, tak jak na Abu Dhabi, na tych Igrzyskach Olimpijskich? Że wiesz, że Polacy sami Hindusi na przykład, pamiętasz?
Nie, nie są w żadnym... Nie, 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 po prostu śmieszy mnie to, że przyleciały sobie dwie turystki, biorąc pod uwagę, ile jest znakomitych różnych, cho- chociażby sam jest browar Stu Mostów, taki bardzo znany i bardzo dobry we Wrocławiu, jest tam jakby dużo pysznych rzeczy i one wzięły takie najgorsze, najgorsze gówno, jakie tylko może być, rompera i kuflowe i, i bardzo mnie to rozbawiło.
To to? Ale że trashy, trashy alko. Mhm. Fajne.
Swoją drogą.
Panie z Argentyny, tak?
Co?
Skąd?
Z Hiszpanii przyleciały, a w Hiszpanii mają całkiem spoko piwka, także to nie jest tak, że jakieś tam sikacze, no ale że im nikt nie powiedział?
Z Hiszpanii. Ale chyba też mają te.
Dziewczyny, nie pijcie tego, bo kac, kackupa wam przeżre sedes, jakby no.
Ale w ogóle może patrzyły na cenę i miały, że nie, nie wierzę, że... Bo wiesz, jeszcze oni z euro jak przeliczali to, bo pewnie są tanie te rompery, tak?
Uff.
Ile kosztuje? W ogóle można mówić takie rzeczy? Możemy mówić?
To jest nasza prywatna rzecz nasza, tak?
My to robimy dla siebie.
Otóż to.
Dobra. Rom...
To są, to jest, bardzo to są tanie rzeczy.
Ile kosztuje taki puszka?
Słuchaj, już ci mówię. Romperek podejrzewam, że za trzy złote.
Mhm. To mało?
Współczuję im i następnym razem, jeżeli będzie finał Ligi Europy, to proponuję włodarzom rozesłać do fanów tych drużyn jakieś informacje, co pić, a czego nie.
W sensie, że chcesz się zaprosić.
Słucham?
Chcesz się zaprosić do siebie.
Gdzie?
No, żebyś skosztowały alkoholu dobrego.
Do studia? Na przykład. Możemy to zrobić, tak?
A na przykład z whisky tak masz, że bierzesz sobie, lubisz wysoki, wiesz, high level whisky, czy, czy nie?
Ja nie się nie znam aż tyle, wiesz, więc...
To a na czym ty się znasz? W sensie z alkoholi? Co jest twoim go-to? Tekla?
Nie.
Co jest go-to?
Nic teraz, ostatnio nic.
Idyllicznie. Wyjmę, hipotetycznie, wiadomo.
Hipotetycznie, no to jak jestem na działce, to jakieś piwko? Bam, bam, bam!
Projekt człowieku Stargate i to ja myślę, że my powinniśmy mówić to yy, bardzo miło i z kulturą.
Tak?
Stargate. Bo to jest Skynet. Tak naprawdę.
Naprawdę, to jest po prostu Skynet. Tylko że nazwali to Stargate. I człowieku pięćset miliardów dolarów idzie na to w cztery lata, gdzie sto miliardów już na, na samym początku inwestycji wchodzi tak po prostu, pyk.
Wow. A kto to dał?
Czaisz w ogóle sto miliardów?
Kto dał te pieniądze?
A, pytanie? Myślałem, że to nie będzie cię ciekawić, ale wiem. SoftBank i Oracle. I też jest to zaangażowany Microsoft, ARM i Nvidia. Jako że oni są tym takim czymś, co sprzętowo-technologicznie to podsysają. SoftBank, no wiadomo, hajsem, a Oracle jest w, w zakresie infrastruktury. Stary, ogromna połać terenu. Jest normalnie, są zdjęcia, nie wiem, czy tu puścimy, czy coś. Konstrukcja, wiesz, no prawie, że miasto, czy takie, wiesz, jak te hangary Amazona, ogromne miejsce do tworzenia sztucznej inteligencji.
No. Ale to są jakieś tam, rozumiem, że hangar z serwerami.
Albo coś, stary, myślę, że my już nie będziemy tego rozumieć, bo to, wiesz, będzie, wiesz, czy to będzie właśnie serwery, czy to będą jakieś karty graficzne, nie?
Ja już nie rozumiem.
Tak jak one są podobno potrzebne do kopania bitcoinów i tak dalej. No stary, no na naszych y, oczach dzieje się, no wiesz, a pięćset miliardów dolarów to naprawdę nie jest chyba mało, nie? To jest, w ogóle co jest po miliardzie?
Nie jest. Bilion.
Bilion, oni mówią na miliard ogólnie, a my mamy bilion, a oni jak mówią na bilion?
Oni mówią tak. Bilion.
Tryliard?
To dobre jest, nie wiem.
Nie, ale czaisz?
Ja w ogóle jak już jest tyle zer, to ja już tam po przecinku, to ja już, ja już się gubię.
To jest pół tego. Nie.
To już mówiliśmy w poprzednim odcinku testowym.
Tak.
Ale bardzo widziałem a propos kopania y, w tych, y, co mówiłeś, bitcoinów i różnych innych kryptowalut, y, połączenie dwóch światów, czyli widziałem chłopa, który kopie bitcoiny i ma tą, czy tam inne krypto, nieważne, mhm.
No. Bitcoinów?
kopie krypto, y, ma tą całą tą taką swoją maszynerię z tymi kartami graficznymi i trzymają w szklarni, ponieważ bardzo dużo ciepła to wszystko emituje, więc on z jednej strony sobie kopie i na tym zarabia pieniądze, a ciepło podgrzewa mu pomidorki, które rosną na, na bitcoinach.
Mhm. Czyli tak jak kiedyś były kukurydzy, kukurydze, że y, ktoś jakiś, y, ten gość od hodowli, działkowiec, ale profesjonalny, y, powiedział, że żeby optymalizować miejsce w takich miejscach jak na przykład, wiesz, post-apo, czy wiesz, na Marsie i tak dalej, że kukurydzę razem z grochem chyba się robi i że ten groch się pnie wokół kukurydzy. Cześć, że i one nie są antagonistycznymi, to się nazywa?
Mhm.
W sensie, że takimi rywalizującymi ze sobą roślinami, czyli że kukurydza może rosnąć razem z jakimś pnącym grochem, no to, to pomidory mogą z serwerem.
To w ogóle jest... Mogą z serwerem jak najbardziej.
<laughs> Masz po prostu... Dlaczego te serwery są bez pomidorów? Czemu to jest nieoptymalizująca się uprawa? Cześć?
A w, w ogóle fasola, fasola kukurydza i dynia to jest tak zwana, to jest prastara gildia Gildie to są takie zestawy roślin, które ro- mogą rosnąć obok siebie i bardzo dobrze wpływają. I tak jak powiedziałeś, kukurydza rośnie, powoduje, że może się potem właśnie wspinać fasola, czy inna roślina motylkowa, która zawiązuje azot i przekazuje go do ziemi, przez co kukurydza bardzo dobrze rośnie i po, przy, na ziemi dookoła tego sadza się jeszcze dynię i dynia jakby zarasta tymi swoimi wielkimi liśćmi, więc jakby zacienia podłoże.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak spada jakaś woda, to też powoduje, że...
To brzmi z gnilizną.
Dlaczego?
No jak zacienia podłoże?
No.
No i co? Bo ci przerwałem. No i co?
No, że jakby jest zacienione podłoże, więc jak spadnie deszcz, to nie, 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 nie paruje tego tyle, więc yy, to jest takie dobre sąsiedztwo roślin. No to już trzy siostry to się nazywają, to już Indianie dawno temu to przekminili, także starożytni Indianie z plemienia Chupa Chups.
Mhm. Fajne. Podoba mi się i spoko, i bardzo mi się to podoba, ale że e, ten podcast to właśnie był abordaż e, i z działkowca. <laughs> Że wiesz, że tak jakby jest działkowiec, który pleśnią po prostu zabiera.
Ja wszędzie jestem w stanie przejąć każdy podcast.
Ej, zróbmy teraz podcast o nowych technologiach. Słuchaj, nowe technologie, serwery i pomidory. Ej, człowieku, no ty nie uwierzysz. I może to wymyśliłem, ale powiem to. <laughs> Wiesz. Nie, bardzo fajnie, no. To jest ciekawe.
Dobra, o roślinach mam jeszcze jedną rzecz.
Ja też mam. Sansevieria, Rhaphidophora i Areka. Trzy rośliny mega istotne do, do domu.
Oczyszczania powietrza.
Tak, jedna oczyszcza powietrze, druga tworzy tlen w nocy, co wbrew pozorom nie każda roślina tak świetnie to robi. I polecam ogólnie, ja mam, mega się oddycha. E, no, ty miałeś z rośliną coś.
Tak. Rośliny potrafią się między sobą komunikować, to już wiedzieliśmy, ale też wydają odgłosy.
No.
Co prawda nie są to częstotliwości y, słyszalne dla nas, ale wyobraź sobie na przykład, że y, rośliny wiedzą, kiedy przylatuje do nich y, owad,
I ostrzegają, i albo na, tak, no.
który, nie, przy, kiedy przylatuje owad zapylający.
Tak, i nektaru więcej produkują.
Tak jest.
Czytałem to, no, pszczoły.
To dlaczego nie przygotowałeś sobie takiej informacji?
Bo ja to mam tu.
Tu? A o, o akacjach?
Czego? Bo to jest na imprezę. Jak, jak dziewczyny będą, ale Tomek, fajnie opowiadasz żarty.
O akacjach słyszałeś?
A wiecie o tym, że pszczoły, jak tam słychać bzyczenie, to rośliny bardziej nektar. Ale serio, nie, po prostu czytałem o tym. Bardziej myślałem, że to jest taki par, ale to jest ciekawe. Jest ciekawe.
To jest bardzo ciekawe.
A widziałeś kiedyś pszczółkę w kwiatku zaspaną?
No bo stary, skąd one mają wiedzieć?
Wiesz, że one potrafią zasnąć?
Tak.
I jest taka gruba pszczółka i ona ma, wiesz, całe jest tych tentacles, ma całe w py- pylim pszczelu, pszczelu pylim i sobie śpi.
Pyłku, tak. Pyli, pyli? To czy nie jest wspaniałe? To stary, tak jakbyś zasnął se na przykład, stary, w wannie naczosów.
Petardę życie. Petardę. Maciek, ja dobrze wiem, że ty inne porównanie chciałeś użyć, gdzie byś zasnął w innym momencie, w innym miejscu i ty tego nie powiedziałeś i wrzuciłeś jakąś metaforę infantylną. Powiedz to, co chciałeś powiedzieć.
Nie wiem, co chciałem powiedzieć.
Ja to wytnę.
To powiedz, co chciałem powiedzieć.
Nie, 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 powiedz. Chciałeś powiedzieć o... <laughs> I nie wytnę tego, kurwa.
Kretyn.
Mieszkańcy Sarajewa, szanowni państwo, alarmują o obecności szczurów na ulicach, w parkach, a nawet w rzece Miljaka, przecinającej centrum miasta. W ogóle dobry, tak, nieźle brzmi e,
Miljaka? Ale czy tam jest J A C po prostu?
J A C, no.
To ja nie wiem, czy po serbsku się Miljaka.
Miljack. Mil, a, przepraszam, Miljack. Nie, Miljack, dobrze mówię, Miljack.
Miljak?
Tak, Miljack.
Taka rzeka płynie przez Belgla- Belgrad? Czy tam Sarajewo?
Sarajewo, no.
Miljak?
Tak. Y, no takie mają, no stary, a ty...
A przez Warszawę płynie Wisła.
No tak, no a ty masz co? Forda, nie? Nie mówisz samochód ze Stanów, tylko Ford. E, nie, no ale, e, no ale jak się mówi? Mili, Milijacka?
Miljacka chyba jakaś taka.
A znasz ten w ogóle? Słyszałeś o tej, o tej rzece? Niektóre z gryzoni osiągają rozmiary porównywalne do kotów i człowieku i jest plaga. I jest tak plaga, że jest leptospiroza przenoszona przez te szczury i jest, yy, można powiedzieć, epidemia. Wiesz? Bakteryjna choroba zakaźna wywoływana przez krętki z rodzaju leptospira.
To tak jak w Wiedźminie było.
Zakaże, przepraszam, zakażenie następuje poprzez kontakt z wodą lub glebą skażoną moczem zakażonych zwierząt, głównie szczurów. A, i w skrócie to jest dlatego, że przez dwa ostatnie lata Sarajewo w ogóle nie, nie postawiło na deratyzację. I te szczury się po prostu tak rozmnożyły, że jest kataklizm.
U mnie na Gocławiu na szczury mówimy chomiczki po prostu.
Gdzie?
Uwaga.
Mówicie tak?
Tak.
Miljacka.
Miliacka.
Miljacka.
Miliacka.
No dobra, no to po prostu szybko, wolniej powiedziałem.
Ale podobało mi się Milijacka.
Millie Jack. I, i oni mówią, ty, a okąpałem się, Millie Jack. Bo taki jest sarajewski, nie? W ogóle.
Tak, język sarajewski jest bardzo w ogóle znany. Taki, tak.
Tak, tak. Był ten, miałem to, to, to jest w jakiś sposób, uważam, że ciekawe, że jest, a w ogóle akcja o człowieku, to jeszcze ci powiem, to też jest, że w Paryżu była plaga, jak jest bedbug?
Pluskwy?
No takie te łóżkowe, nie? Że była plaga człowieku w Paryżu i wiesz, że się okazało, że to jest jakiś gość, który to hoduje i rozsiewa to w dzielnicach.
Co ty dajesz? Rozsiewa bedbugi?
No w sensie, że w jakiś, wiesz, pod, podrzuca w mieszkania i tak dalej. I on robi, robił z tego, wiesz, plagę tego. Mega grube, co? Czaisz, że jest osoba? Ktoś chyba przyszedł, ale nie robimy z tym nic, tak?
Bardzo możliwe. Jestem gotów? Jesteś gotów?
Tak.
Sydney Sweeney. Znasz?
Nie, nic, nigdy.
Słyszałeś? Ech. Wpadła na pomysł, jak przekazać cząstkę siebie swoim fanom. Chciałbyś cząstkę Sydney Sweeney?
Wytniemy to. Słuchaj. Yy, razem z jakąś firmą, która wpadła na pomysł, wypuścili mydło. I to mydło ma różne składniki. A jednym ze składników jest woda po kąpieli. I normalnie ustawili wannę, ona tam se weszła, umyła się i oni potem wzięli po kropelce tej wody i pododawali do mydła. Więc możesz kupić mydło z brudną wodą.
Co za kakolderka tutaj, naj, największego formatu. Kakolderka, co?
Tak.
W sensie kakoliada.
Ja w ogóle nie, nie, nie rozumiem jakby takich rzeczy, że nie wiem, sprzedajesz brudną wodę.
Tak. Ja totalnie tego nie czaję. Nawet jak, nie waż, jak bardzo mi się podobałaby y, dana osoba, żeby mieć gacie po niej? What the fuck, co?
No.
Nic. Ale to jest y, pozostałość religijna, bo to są relikwie trochę, nie?
Świętej Sydnejki.
No. A ty byś miał coś takiego? Miał, chciałbyś mie- chcieć mieć coś po kimś na przykład?
Ja czasem nawet nie chcę mieć po sobie rzeczy.
Co, co ty gadasz, jak ty się w lumpeksach ubierasz? Ty, ty uwielbiasz rzeczy po kimś.
Ale ja to piorę przecież, ale ja to piorę przecież.
No ale ty lubisz mieć to poczucie, o, to nosił jakiś żul, o, ale ciepło.
Z żulami to ja się lubię tylko stykać dupą.
No właśnie, pamiętam to. Pamiętam, pamiętam. No, ale nie, nie, totalnie nie czaję. Totalnie. Ja, ale ja nawet nie czaję, a to y, ludzie bardzo często lubią zdjęcia z kimś, nie? Nie?
Ja nie rozumiem autografów.
A to ja wolę autograf. Bo to jest, bo to jest jakiś ruch, ruch ciała i to jest jakiś zapis tego ruchu i to jest ta osoba to robiła.
Naprawdę?
Wiesz, wyobraź sobie autograf Marka Aureliusza, czy rękopis. O, rękopis, widzisz? Ręko... To wiesz, oczywiście do ekstremów to e, tę rozkminę. Ten.
Ale co innego rękopis, wiesz, jakiegoś wybitnego człowieka, a tu ktoś po prostu napisze cześć
Ale to jest to samo. No, ale to jest to samo, stary. To tylko, że dla ciebie bardziej wartościowe są rzeczy, wiesz, takie...
i tyle.
No ale wolałbyś mieć zdjęcie Jezusa czy y, autograf?
Ale pytanie jest, czy zdjęcie samego Jezusa, czy zdjęcie z Jezusem? Ja i Jezus?
Z Jezusem. Czy autograf Jezusa?
Wolałbym mieć zdjęcie z Jezusem. Wiesz dlaczego? No bo by było widać, że go spotkałem, a tak to by mi nikt nie wierzył, że to jest tak naprawdę autograf Jezusa.
No.
Mój kolega, pozdrawiam cię Kamil serdecznie, bardzo lubił Andrzeja Gołotę i jak byliśmy małolatami i przychodziliśmy do, do Kamila do mieszkania, to on miał cztery autografy Andrzeja Gołoty u siebie na ścianie, bo w jakimś Bravo Sport był autograf i on próbował go przekopiować do siebie na ścianę, na tapetę i miał trzy nieudane i jeden w miarę udany, podrobiony autograf Andrzeja Gołoty. Po prostu wziął sobie chłop markera, patrzył sobie na Bravo Sport i na ścianie sobie pisał A Gołota. I dopiero czwarty mu wyszedł, więc miał trzy nieudane obok siebie i na dole czwarty udany.
I on jarał się tym?
Więc jakby bardzo.
To już to jest jeszcze wyższy level.
Dlatego ja wolę zdjęcie. Startup z Maryland, InventWood, zaczyna produkcję masową super drewna, czyli takiego densified, jak to powiedzieć, ugęstnionego, zagęszczonego e, takiego drewna i to takie drewno przez nich stworzone, ten superwood jest twardszy niż stal, jest odporny na ogień, e, gnicie, e, różne robactwo oraz e, skutki mm, pogodowe, deszczowo-wietrzne, słoneczne.
Tak, no. No, zagęszczonego jakiegoś. Że, że rodzaj drewna po prostu, tak?
Tak, że biorą drewno i go tam po prostu wciskają jakieś chemiczne procesy, usuwają jakieś tam legninę i hemicelulozę i to powoduje, że to jakby się zgniatają te wszystkie ściany komórkowe i to wszystko jest takie...
Ale poczekaj, to oni, to jest roślinę taką tworzą, tak? Że...
Nie, po prostu tworzą drewno z drewna, po prostu biorą je, poddają jakimś procesom, to wszystko tam gęstnieje i, i, i robią takie, że jest dwanaście razy twardsze, mocniejsze, bardziej wytrzymałe od naturalnego drewna i porównywalne do włókna węglowego, ale znacznie, znacznie tańsze w, w produkcji i
Mhm. No i petarda. I to po prostu prasują to jakoś, tak?
tak.
Nice.
W latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku młoda kobieta utonęła w Sekwanie. I w tamtych czasach wyciągnęli to po prostu i zostawili jej ciało w kostnicy, licząc na to, że ktoś po prostu tam przyjdzie, że nie będzie mógł znaleźć tam swojej córki, żony, nie wiem, koleżanki i pójdą do kostnicy i znajdą tę osobę i powiedzą, a to jest tam Helena. I oni powiedzą, a to jest Helena, pyk, robimy pogrzeb Helenie. Ale nikt przez długi czas się nie zgłosił, a lekarz sądowy, który tam sobie dyżurował, był za, zafascynowany tym, w jaki sposób ona y, zmarła, bo ona zmarła z takim, z takim uśmiechem trochę.
Sardonicznym może? No.
Takim, takim czymś. No i dostała, została, jakby wykonali odlew jej twarzy, bo go zafascynował go ten uśmiech i została znana jako nieznajoma z Sekwany.
Mhm.
I w pięćdziesiątym piątym roku producent zabawek Asmund Laerdal Asmund Laerdal stworzył manekina do nauki resuscytacji i chciałby, żeby mm, wyglądał bardzo naturalnie i przypomniał sobie maskę, którą widział wcześniej w ścianie, na ścianie domu dziadków, bo się okazało, że ten dyżurujący lekarz sądowy, co zrobił ten odlew gipsowy, to był jakiś tam dziadek pana Asmunda Laerdala.
Asmund? No.
No i dał właśnie maską swoją, w sensie dał swoim, swoim lalkom do resuscytacji, tym swoim manekinom, twarz tej kobiety.
Tej pani, no.
I jest to najbardziej całuśna twarz, więc ludzie robiąc resuscytację nie zdają sobie sprawy, nawet, że dają, że uczą się tam robić usta-usta na kobiecie, która utonęła w Sekwanie w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku.
Mhm. Ale ona też nie miała nóg?
Tak, nie miała, była tak, dlatego utonęła, bo jakby miała nogi, to by normalnie wypłynęła.
I normalnie była z gumy taka ten?
Tak.
Nice.
Normalnie się tam siedziała taka gumowa na moście i tak by se majtała nogami, ale niestety nie miała nóg, żeby nimi majtać.
Mhm.
Ktoś tam wiatr zawiał, ona zleciała, zrobiła i plup, i
Nie no, no ciekawe, no, że czyli jest, y, cał, wszystkie te dummies są na, na jej podstawie, tak?
tak, zobacz, jak tak, tak zmarła z takim uśmiechem.
Aha, ale to ja nawet nie, nie, nie...
Słuchaj, no to był dziewiętnasty wiek, no bo ten uśmiech taki miała.
Ale czemu na jej podstawie akurat wzięli?
I chłopa zainspirował ten uśmiech i zrobił odlew twarzy.
Ej.
Tak po prostu dla siebie.
To przyznam,
I to był tego dziadek tego lyrala.
w ogóle to nie jest creepy.
Jest creepy na maksa.
Mega całuśny to jest twarz, zrobiłem odlew dla siebie. A poza tym widziałeś ten uśmiech? Nie jest to całośny uśmiech. Nie chciałbym całować takiej kobiety. W sensie taki, tak uśmiechniętej dziwnie.
Dziś.
Słuchaj, ja mam, ja mam wiadomość, która jest tak napisana i tak niezrozumiała i tak dziwna, że ja po prostu to przeczytam. Ja się próbowałem dowiedzieć więcej na ten temat, a mam przecież e, wykształcenie politechniczne.
Ale się nie udało.
I stary, słuchaj tego. Microsoft ogłosił osiągnięcie przełomu w dziedzinie komputerów kwantowych, wykorzystując fermiony Majorany do stworzenia bardziej stabilnych kubitów. Ja sobie myślę, no jest super, nie? Bo my żeśmy tak myśleli właśnie, o, te kubity, o Jezu. Coś zagaduje, że on raz ci odpowie spoko, a raz nie, weź mnie zostaw.
A wiesz kiedy, wiesz kiedy najbardziej kobiety najchętniej kubity z tobą rozmawiają?
Kubity! No.
Kiedy się wyprzykasz fermionami.
Fermionami. I one wykorzystują te majorany, to są fermiony niezwykłe, majorany, żeby bardziej były stabilne kubity, nie?
Nie.
Kubity muszą być bardziej stabilne, nie? Stary, w ogóle kto pisze taką...
Koniec z niestabilnymi kubitami!
Musimy coś z tym zrobić. O, fermiony?
Koniecznie.
Może, ale może bardziej fermiony majorany.
A co to są majora? Ma...
No stary, kurwa, nie wiem.
Ale poczekaj. To jest majeranek chyba też jest jakiś. Marjoran. Marjoran? Jakoś tak się mówi?
Majorany?
Marjorany?
Fermiony majorany do stabilnych kubitów? <laughs> Ale w ogóle, kurwa, kto pisze taki... Kto pisze coś takiego, co?
Ktoś, kto nie ma tak samo jak my zielonego pojęcia, o czym pisze.
I stary, ja mam dalej wytłumaczenie niby, czym są fermiony majorany.
Kubity czy to są kuboty? Bo ja wiem, co to są kuboty.
Kubity. Kubity. Majorany?
Najmniejsza i niepodzielna jednostka informacji kwantowej. Z fizycznego punktu widzenia kubit jest kwantowo-mechanicznym układem opisanym dwuwymiarową przestrzenią Hilberta. Czyli co? Przeczytaliśmy definicję i wiemy równie mało.
I dlatego mam tutaj definicję Majorana. Ale Majoran jeden to chip zawierający osiem kubitów, topologicznych oczywiście, zbudowanych z hybrydowego materiału zwanego topokonduktorem. Czyli mamy jeszcze teraz nową rzecz, jak coś Maciek, do ogarnięcia. Topokonduktor łączącego arsenek indu i aluminium.
To po, to po konduktor to jest chyba tak, konduktor miesiąca. Taki jak w P K P jeździ.
Top. To jest top jeden. Bo to jest jeden, nie?
Słuchaj, jeden kubit.
Poczekaj, ale bo się ludzie rozkupią. Ten materiał umożliwia tworzenie i kontrolowanie fermionów Majorany w nanodrukach.
Słuchaj, no ten, ten, ten Stargate nas zajedzie, no. Dlatego ja zawsze jak coś korzystam ze sztucznej inteligencji, to zawsze piszę dzień dobry i dziękuję.
No wiem, wiem, żeby byliśmy...
Liczę na to, że po prostu, że mnie oszczędzi, no, że może mi się przy, może się przydam do czegoś, nie?
Cię oszczędzi, nie? W, w eksterminacji ludzkości.
Może, nie wiem, będą potrzebowali płuco jakieś albo coś, co wezmą, no, że nie zabiją tak po prostu.
Ej, a to nie jest trochę taka akcja, że jest sobie gość, yy, który jest naukowcem i to po prostu to weszło w świat niechcący, bo ktoś go bardzo tylko, co ty zrobiłeś w tym tygodniu? Co ty zrobiłeś? Fermiony Majorany, żeby kubity były stabilniejsze. Że on po prostu jest mega ujarany.
Bym powymyślał coś.
<laughs> Wiesz, on siedzi tam zjarany. No człowieku, fermiony Majorany, ci powiem, poprawiłem, żeby kubity były. I on to wszystko powymyślał. Dziękujemy Państwu, to był
Gdzie Tomek Skrzypek?
Maciek Adamczyk.